Cześć wszystkim, z tej strony Lord mister Farm. To jest pierwszy odcinek z siedemnastu dodatków do F S A dwadzieścia jeden. Dzisiaj właśnie taki nietypowy odcinek z powodu tego, że niedługo będzie premiera Farminga dwadzieścia jeden w przyszłym roku i tego się najbardziej nie mogę doczekać, więc słuchajcie, dzisiaj siedemnaście dodatków do F S A dwadzieścia jeden. Pierwsze. Więcej marek Ursusów, takie jak C trzysta trzydzieści, C trzysta sześćdziesiąt i Ursusy dwunastki. Tego mi najbardziej brakuje, to jest właśnie przykre, że tego dziewiętnastce nie ma, jedynie są tylko nowodeki, to jest właśnie najgorsze. Dwa. Możliwość zakopania się. To jest właśnie najfajniejsze, które jedziesz w pole, jest za mokro, że jest mokra ziemia i nagle zakopujesz się, czyli siadasz podczas nawet orki. Trzy. Bramy. Więcej bram z powodu tego, że yy, yy, właśnie tego brakuje, że na przykład wjeżdża, jedziesz, masz, nie masz ogrodzonego. Yy, nie masz ogrodzonego i to jest, na, to jest najgorsze, że żeby fajnie wyglądało, że jest ogrodzone jak prawdziwa gospodarka. Cztery. Przyczepy. Yy, to jest w ogóle... O. Cztery. Przyczepy. Więcej przyczep z powodu tego, że jest dosyć mało, jest takich niepolskich. Chciałem, żeby takie były polskie, poniszczone trochę i takie używane. Pięć. Pługi trzyskibowe, nie, nieobrotowe. To jest właśnie to, co najbardziej mi brakuje, czyli yy, pługi trzyskibowe. Nie obro, nie obra, nie, które się nie, nie obracają. To jest właśnie najfajniejsze, że jedziesz na przykład w pole, trzymasz trzy skiby i jedziesz. To jest po prostu już prawdziwa robota. Sześć. Kamera dwuosobowa, kiedy wysiadasz z ciągnika albo innych maszyn. Kamera osobowa, druga osobowa to jest najfajniejsza możliwość. Na przykład jak jeździsz w ciągnikach, kombajnach albo tych innych rzeczach, to też masz dwuosobową. A jak chodzisz normalnie po podwórku, to masz tylko jedną osobową. Siedem. Szklarnie. W siedemnastce były szklarnie, a w, a w, a w dwadzieścia jeden, Boże, a w dziewiętnastce nie ma. A teraz jestem ciekawa, czy do dwadzieścia jeden dodadzą szklarnię. Ale szok, że do Farminga siedemnaście były, a teraz dziewiętnaście nie ma. Osiem.
Inne gospodarstwa rolne. To mi najbardziej brakuje, co mnie najbardziej zdenerwowało w Farmingu dziewiętnaście, że nie ma innych gospodarek rolnych i to naprawdę szkoda. Jedynie my jedyni mamy gospodarkę, a reszta nic nie ma, tylko same ciągniki, same y, auta, betoniarki jeżdżą. dziewięć. Pojazdy rolne na polach i na ulicach. O, tego tu mi najbardziej brakuje. Że pomyślcie sobie, że wy pracujecie tam w polu, tam siejecie, a tu nagle tak fajny ten Fendt, taki, ten największy kombajn czarny. Fendt sobie jedzie przez ulicę, tam na wecie, tam jeszcze te inne John Deere sobie jeżdżą, na polach też. Proszę, to jest największa przyjemność. dziesięć. Polska mapka bez modów. To jest, nie. Do Farminga dwadzieścia jeden oczywiście, że muszą to dodać, bo to, to bez, bez polskiej mapki to nie życie. W Polsce mieszkamy, a polskiej mapki w farmingu nie ma. Co to jest za farming? jedenaście. Ogrody, żeby jak na przykład hodowacie, na przykład, żeby była możliwość hodowania kwiatów, yy, innych takich rzeczy. I to naprawdę jest fajne, więc zabieramy się do dwunastki. dwanaście. Hodowla dyń. To naprawdę też jest fajne. Yy, fajne postanowienie, żeby było to w dwudziestej jedynce, bo i tak tego nie ma, więc mam nadzieję, że dodadzą. dwanaście. Boże, trzynaście. John Deere dziesięć tysięcy sześćset dwadzieścia R X. To jest najważniejszy, największy John Deere, który wyprodukowali właśnie ten John Deere, czyli ten e, producent John Deere, żeby wyprodukowali tego John Deere'a dziewięć tysięcy dwadzieścia R X, bo to jest po prostu... Ja byłem, naprawdę widziałem na żywo tego John Deere'a i on jest naprawdę wielki i potężny. czternaście. Więcej samochodów. Więcej samochodów. Mamy tylko dwa pick-upy i to wszystko. Ale powinny też być osobowe, terenowe, no i te podobne. piętnaście. Najstarsze sadzarki. Tego też bardzo mi brakuje, więc one się powinny znaleźć. Mamy same nówki, wszystko nówka, a nic starego nie ma. szesnaście. Wiatraki, dzięki którym można zarobić za godzinę albo za jeden dzień, za dwadzieścia, za jeden dzień. No, żeby ze sto koła było. Żebyśmy przez wiatraki też zarabiali.
siedemnaście. To, co każdy nie mógł się doczekać w Farmingu dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden w ogóle wszyscy mówią, że to musi być. Więc będzie klasy. Oczywiście, że będzie, będzie trzydzieści pięć yy, właśnie maszyn yy, rolnych, które będą tam występowały. Na przykład yy, dwa kombajny, trzy, cztery kombajny, te zbożowe i do kiszonek i tych innych. Będą na pewno ładowarki, yy, będą ciągniki, będą te i te też siewniki, siewników raczej nie będzie. Będzie na pewno do snopków, do bel, po prostu maszyny do trawy. Więc słuchajcie, na tym byśmy zakończyli odcinek. No, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zostawić suba. Cześć!